Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia.
Na strychu w pudle czas płynie wolno, skrzat czeka cichą minutą pełną. Boże Narodzenie, marzenie wieczne, każda chwila tutaj jest tak ponura. Oczy zmęczone patrzą w ciemność, kurz pokrywa wszystko, co było jasnością. Marzenia o światłach choinki błyszczącej, sen o radości tak odległy śniący. Gdy nadejdzie ta chwila znów, skrzat wstanie z pudła pełen snów. Święta znów odkryją jego świat, ale teraz samotność jego brat. Wspomnienia o zabawie są jak echo, dawne śmiechy teraz już cicho. Czeka na ten jeden magiczny dzień, kiedy znów usłyszy kolędę gdzieś w pudle smutkiem i wspomnieniem. Zegary biją czas przeszłości cieniem, rok za rokiem jego czas tak mija, w oczekiwaniu na to, co sprzyja. Gdy nadejdzie ta chwila znów, skrzat wstanie z pudła pełen snów. Święta znów odkryją jego świat, ale teraz samotność jego brat.